Cześć! Ze swojego gabinetu wita Was prokurator YouTube'a. W dzisiejszym odcinku zobaczymy między innymi to oraz to. Oprócz tego zmieniliśmy tło. Także dajcie proszę znać w komentarzach, czy bardziej Wam się podoba to bardziej neutralne, czy to, które mieliśmy w pierwszych dwóch odcinkach. I nie przedłużając, lecimy z pierwszym lifehackiem tego odcinka. Co my tu mamy? Jabłuszko, które najpierw zamrażamy, potem rozmrażamy i zrobi nam się takie mięciutkie, że będziemy mogli siłą ręki wycisnąć z niego całą szklankę soku. No cóż, bierzemy sobie nasze jabłuszko i wsadzamy do zamrażarki. Nasze jabłuszko mrozi się już w zamrażarce, a zanim się nie zamrozi i rozmrozi, przejdźmy do następnego lifehacka. Mamy tutaj sceneczkę, panie biją się o wiatrak, jest gorąco, tutaj też jedna chce, druga chce, biją się o to, ale przychodzi mężczyzna i rozwiąże problem. W jaki sposób? No tak, <laughs> ściąga spodnie. To jest męski sposób na rozwiązanie problemu. Ale dobra, zakłada te spodnie na wiatrak i dzięki temu wiatrak wieje przez nogawki na obie panie. Obie panie są szczęśliwe. Przejdźmy sobie do sprawdzenia tego cudownego lifehacka. Spodnie szczelnie nałożone na wiatrak i odpalamy. Na najwyższej mocy oczywiście. Tak jak myślałem, wiatrak nie ma takiej mocy, nawet na najwyższym poziomie, żeby ciężkie nogawki spodni podnieść. Także niestety, ale nie da się tego zrobić. Natomiast mam inny lifehack. Jak włączycie wiatraczek, to tu jest taki dzyndzelek. Wystarczy go nacisnąć i... Tada! Wiatrak się obraca i może raz wiuchać na jedną osobę, raz na drugą. Nie trzeba się bić i nie trzeba ściągać spodni. Znowu będziemy maltretować nasze spodnie. Bierzemy je, bierzemy linijkę, zaznaczamy odległości, a następnie trzy czwarte wody do pojemnika, jedna czwarta wybielacza i maczamy nasze spodnie przez trzydzieści sekund, minutę, dwie minuty, cztery minuty. Następnie pierzemy i wychodzą nam takie cudowne, fajne spodnie. No to cóż, lecimy.
Twelve seconds later.
I am the one who knocks.
trzydzieści sekund.
Five minutes later.
cztery minuty minęły, idziemy z tym do pralki, widzimy się za chwilę.
One eternity later.
Nasze spodnie są już w pralce i kiedy się wypiorą i wysuszą, zobaczymy, czy udało się uzyskać pożądany efekt. Tymczasem przejdźmy do następnego lifehacka, który mówi nam, że jeśli będziemy jeść naprzeciwko lustra, to zobaczymy, jak brzydcy jesteśmy i dzięki temu będziemy jeść mniej kaloryczne rzeczy. Ja mam na to troszeczkę inny sposób. Czas na powrót do naszego jabłuszka, jest już rozmrożone i takie mięciutkie, jak było u nich. Czas sprawdzić, czy uda nam się jedną ręką wycisnąć całą szklankę soku. Kur. Sok jabłkowy. Jeśli nie macie wyciskarki, to jest to, jest to sposób na wyciśnięcie soku. Lifehack zaliczony. Przechodzimy do następnego lifehacka, który twierdzi, iż jeśli mamy śmierdzące spodnie, wystarczy nam butelka wódki i spryskiwacz. Spryskujemy spodnie wódką i pachną dobrze, przestają śmierdzić. No dobra, mamy moją kolejną parę zużytych spodni. Pachną całkiem nieźle, bo są wyprane, ale spokojnie potraktujemy je najbardziej śmierdzącym środkiem, jaki istnieje we wszechświecie. Zastanawiacie się, co to jest? Karma dla kotów o smaku ryby mokra. Jeżeli chcecie zrobić komuś pranka, jeżeli komuś bardzo nie lubicie, nie kupujcie bomb śmierdzących. Kupcie mokrą karmę o smaku ryby. Naprawdę, tego zapachu nie da się znieść ani chwili. Położymy tylko troszeczkę tej karmy. Ech. Ale spokojnie, spryskamy wódką. Voila!
Po tym, co ostatnio zrobiła nam pani Krysia, postanowiłem znaleźć przepis z mikrofali, który może się udać i może nawet będzie smaczny. Wydaje mi się, że taki znalazłem i to właśnie spróbujemy teraz zrobić. Czyli miseczka, mamy miseczkę z mąką, dodajemy trochę soli. Następnie dodajemy troszeczkę proszku do pieczenia. Dodajemy troszeczkę mleka i mieszamy, aż będzie to taka kulka. Mamma mia, forza Italia! Sì, sì, principessa, buongiorno. Mamy zagniecione ciasto. Teraz następny krok to rozwałkować je. Ciasto rozwałkowane. Uff, gorąco tu, jak w piekarni. Teraz kolejny krok to cynamon. Cynamon. A teraz cukier. Wygląda na to, że nasze ciastko jest już gotowe. Teraz na dziewięćdziesiąt sekund do mikrofali. Ostatnio zawarłem pakt z szatanem, więc wiem, jak ją przyzwać. Haha, pojawiła się nasza Alaska. To co? Na dziewięćdziesiąt sekund.
A few moments later.
dziewięćdziesiąt sekund minęło. Ciastko powinno być już gotowe. Pani Krysiu, przygotowałem dla pani pyszny deser.
O!
Artystyczna forma. <laughs> Ale pachnie pięknie cynamonem. To jest nawet sosem. <laughs> Okej. Um, te kawałki są trochę za duże, ale chyba sobie dam radę. Moment. Mm, Okej. Mm. Mm. Wiesz co? <laughs> Jakby w smaku dobre, ale to jest tak gumiaste, że ciężko to pogryźć. Ale w smaku dobre.
A jeśli chodzi o nasze spodnie potraktowane wybielaczem, to po wyschnięciu wyglądają one tak. Jak widać, nic się nie zmieniło. Dlaczego? W innych poradnikach, których szukałem na ten temat, mówią, aby traktować spodnie wybielaczem przez trzydzieści minut co najmniej i nie rozcieńczać go. A więc tutaj rozcieńczony wybielacz i za mała ilość czasu. To wszystko na dzisiaj. Dzięki Wam wielkie. Do zobaczenia w następnym odcinku Prokuratora YouTube'a.